Jeszcze przed rozpoczęciem tego filmu chciałbym was zapytać, bo zmieniłem awatar, jak mogliście zauważyć, który był lepszy? Napiszcie w komentarzach swoje zdanie. No i bez zbędnego przedłużania zapraszam do oglądania. Siema ludziska, z tej strony DawideriX, witam was w kolejnym odcineczku na moim kanale. Dzisiaj, widzicie, znajdujemy się na prywatnym serwerze, mianowicie Nuns Brawl. A pewnie się zapytacie, czemu jestem na tym serwerze? Bo dzisiaj sprawdzimy sobie Star Powery, które może zostaną dodane do Brawla. Zastanawiam się, czy tego robić serię, czy zrobić jeden odcinek i zrobię jednak jeden odcinek, dlatego sobie będziemy sprawdzać dzisiaj Star Powery. Jak widzicie, tutaj są trzy Star Powery, podobno ma to być w Brawlu. Zobaczymy, czy będzie. Najwyżej będzie, że tam testowałem te Star Powery, jeśli będą. Najwyżej będzie, że te Star Powery testowałem przed ich dodaniem. Dlatego jeśli chcecie więcej takich odcineczków, tego typu testowania lub jakichś eksperymentów na prywatnym serwerze, to zostawcie tutaj piętnaście łapek, a na pewno będę więcej takich testowań nagrywał. No i co? Robię pokój i widzimy się. No cóż, jak będę testował. Dobra. Pierwszy Star Power jest do Shelly. Wezmę sobie może jakiegoś skina, no niech będzie Star Shelly, dobra. Ostrzał ze śrutówki, zasięg, szybkość strzału, super ataku Shelly są zwiększone trzydzieści procent, ale z zachowaniem mniejszego rozrzutu. Sprawdzimy sobie ten star, ten Star Power, zobaczymy, jak on działa. Co tu się stało? Patrzcie. To działa dziwnie, nie? Dziwne. Patrzcie, ile map było. Tutaj też są usunięte mapy, żeby nie było. Ja wezmę sobie moją starą, ulubioną mapę, tylko jeśli ja pamiętam, jak ona się nazywała. Co to jest za mapa? Ryzy. Nie pamiętam tej mapy. Gdzie ona jest? To była taka moja ulubiona mapa. O jest, kłopoty chodzą parami. To jest moja, to była kiedyś moja ulubiona mapa. Niestety ją usunęli. Życie. Usuwają fajne mapy, a dodają jakieś gówna. Dobra, lecimy. Zasięg jest taki, jaki był. Dobra, mamy Karla. Chyba, sprawdzimy sobie, bo to chyba... Patrzcie, chyba zasięg jest inny. No, zasięg jest inny, zasięg, trochę dalszy. Trochę dalszy chyba zasięg jest. Nie wiem, ja nie umiem testować tej Star Power, bo gram nim pierwszy raz, tak samo jak... Widzę, widzę pierwszy raz tak samo pewnie jak wy, bo wy pewnie też się tym nie bawiliście. Sprawdzimy sobie jeszcze raz na tej tarze. Patrzcie, patrzcie, to jest dłuższe, to jest dłuższe. Jak widzicie, to jest dłuższe, dużo, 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 dużo dłuższe. Więc no cóż, tak wygląda pierwszy Star Power. Sprawdzę, czy to o to chodziło. Tak, to o to chodziło.
Dobra, bierzemy kolejny Star Power do Colta. Kamizelka kuloodporna, to może być ciekawe. Gramy sobie, gramy. Zobaczymy, jak to będzie działać, to też będzie ciekawe. Kamizelka kuloodporna. Patrzcie, mam taki, o jak, jakby takie coś. Takie czarne, to jest, to będzie o, to, to by było op, to by było zbyt op, to by musiało zostać znerfione, patrzcie. No i... No i co? No i kamizelkę mi zabrał, już dostaje normalne obrażenia, nie? Patrzcie, o, teraz podejdę do niego. No czemu mnie nie bijesz? No ubij mnie, no uderz mnie. No patrzcie, co mózg. Nie, no nie uderza mnie. O, widzicie? I teraz już dostaje normalnie obrażenie, więc no ciekawy Star Power, to mogłoby być akurat ciekawym dodatkiem w Brawlu. Dobra, kolejny Star Power do Bulla. Piaskowiec, Sandy. <laughs> Ale to jest Bull. To jest, no piszę Sandy w wyborze Star Powera, to jest Bull. Dobra, ciekawie, bierzemy sobie to, zobaczymy, jak to będzie działać. Jest odporny na wszystkie efekty ogłuszenia. To może być ciekawe. Tylko trzeba znaleźć jakąś postać, co taki efekt rzeczywiście daje. No wiecie, taki dynamik to nam nie zada żadnego efektu. Co tu jest? Tutaj, czy tutaj są jakieś postacie? Nie, to tutaj wiecie też na tym serwerze, to żeby znaleźć mądrego bota, to to trzeba mieć, to to trzeba być... No to musi być cud, żeby znaleźć mądrego bota, no. No, no strzel we mnie, strzel. No i co oni mi dadzą? Tego akurat chyba się nam nie uda sprawdzić, jak widzicie. Odporne na odpychanie, spowalnianie, ogłuszanie. Nie mam jeszcze co? Nie mam na kim tego sprawdzić. Bo boty są tutaj mega głupie. Mm, złomek po... Spacer z psem. To akurat może być ciekawy Star Power. Do Jessie. Jakby się pytał ktoś, czemu tak się sprężam, to po prostu, żeby nie przedłużać odcinka za bardzo, bo jakbym się na każdym po-, dokładnie wszystko omawiał, to by odcinek trwał gdzieś trzydzieści minut takich odcinków. Takie odcinki, kurde, nie lubię po prostu nagrywać, bo a dużo zajmują miejsca, B i po prostu są długie i nieciekawe. Dlatego lepiej mówić tak, jak mówię teraz. Dobra, już prawie nabiłem. Dobra, dajemy sobie tego. Patrzcie, on za mną chodzi! Jakie fajne! Ale fajne to jest. Ja bym to chciał, żeby to dodali. Patrzcie, idzie sobie ten, ten Scrappy sobie za mną idzie, ten nasza wieżyczka, bo to jest Scrappy, nie wiem, czy wiecie. No chyba, że nazwy gdzieś zmienili. I patrzcie, on sobie za nami chodzi, jakie fajne. To już nie stoi w jednym miejscu, tylko sobie za nami chodzi. I co? I on obije, i, o, i go to bije, jakie to fajne. To fajny Star Power. No fajny Star Power to Jessie, nie ukrywam. Teraz bierzemy sobie Star Power do mojego Brocka, kochanego śmierdziela. Kiedy super atak Brocka jest w pełni naładowany, nie zostanie użyty, Brock zyskuje tarczę. O kurde, to chyba będzie mocne. Wezmę sobie, wezmę sobie tego skina. To chyba będzie mocne. Sprawdzimy, jak działa to zaraz. Widzę tutaj, na kimś nabiję.
Chyba mi się trochę na tym serwerze grafika pogorszyła, tak mi się wydaje. Dobra, nabijam sobie na nim ulta. Niech się uchyluj się trochę, bocie. No healuj się, no czemu on się nie healuje? Patrzcie. O dobra, healuje się. A jednak nie, dobra, zabiję go, niestety musisz w celu testów zginąć. Dobra, no i patrzcie, tarczę mam! I on mi tylko siedemset H P bije, patrzcie. Tarczę mam. A jak zużyję ulta? Jak on mnie... To patrzcie, tysiąc H P już mi zadaje, więc no... Ciekawe, ciekawe, to byłoby O P, bo można sobie, bo można sobie z ultem cały czas chodzić. Cóż, teraz Dynamike, kolejna moja ulubiona postać. Ptak Dynamike'a wkracza do akcji, to też będzie ciekawy Star Power. Ja wezmę sobie jeszcze jakiegoś skina. Z Trener Mike'iem to będzie ciekawe, bo może będzie jakiś, nie wiadomo co, może jakaś piłka? Czy nie, bo... O, niestety to nie jest jeszcze dopracowane na tym serwerze, ale patrzcie. Chodzi coś rzeczywiście za mną, tylko to nie jest dopracowane. Patrzcie, taki misio mały. I co on mnie zabił? No i zabił mi tego misia, no i co? No już go nie ma. To taki trochę... A nie, zrespił się jednak. To taki trochę bez sensu Star Power, ale cóż, może jakieś zastosowanie by miał. Ja na przykład korzystam z Star Powera, który dodaje damage. Co jest? Czemu on strzela? Czemu on strzela bijąc? Nie, tutaj jest niedopracowany trochę serwer. Z tego widzę, tutaj nie jest dopracowana, ale no cóż, jakby to dodali, to by to było... To by pewnie to było dopracowane, więc no cóż, przechodzę do kolejnego Star Powera. Teraz będzie El Primo. El Pri-, kiedy El Primo ładuje swój stop, a jednocześnie zładowany jego pasek wzrostu. Co? Co? Co to za pasek wzrostu jest? Ja może jak ma super atak, bo na razie to mi się nic nie ładuje. O, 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 o. To chyba gdy bije kogoś, to się ładuje. Tak, to gdy się gdy kogoś bije, to mi się ładuje ten pasek wzrostu. Patrzcie. No tak, patrzcie, już, już, mam, już go prawie naładowałem. To mi cały czas rośnie, co jest? Patrzcie. To nie jest tylko jednorazowe, czyli możesz sobie stać na awkach nabijać i masz... I, i są free, i są free H P, więc no O P, O P Star Power, O P. Te Star Power są trochę prze, prze, przekozaczone, więc powinny być znerfione one. Bo będą pe-, jakby mieli je dodawać, to pewnie byłyby znerfione. Ale cóż, pobawmy się z nimi tej nieznerfionej wersji. Taki pokus F. O kurde, to, to musimy iść na Brawlballa, bo tego tu nie sprawdzimy. Musimy iść na jakiś... Dobra, wezmę Siege'a. Wezmę napad, napad. Po prostu strzelę. Ja tą mapę pamiętam. Pamiętam, jak ona jeszcze w grze była. Chwila, pytanie, czy mamy ko-, czy oni mają kogoś, kto może sturnować albo coś, jakiś efekt nadać im. No niestety nie ma, dlatego wychodzimy i gramy jeszcze raz. Znowu nie mają. Teraz mają. O, do... Nie, jeszcze nie.
Dobra, nie, no nie znajdziemy tego, dobra. Muszę niestety pominąć Star Power do Poco, bo nie mogę znaleźć. Dobra, wezmę teraz powietrzne fantazję map. Dobra, idziemy dalej. Teraz Star Power do... O, tutaj... O, do Karla, trzecia moja ulubiona postać. Super atak teraz także niszczy os... Co? O kurde! To widzę, że chyba będzie mocne, jak niszczy osłonę i przeszkody. Bo on będzie niszczyć, patrzcie, on będzie, wiecie co niszczyć? Wszystkie murki. Pewnie odcinek trwa już jakieś... Nie wiem ile trwa odcinek, ale pewnie trwa za jakieś już dziesięć minut. Dlatego się sprężam. O, a my już dopiero, a my dopiero przy Karlu jesteśmy, dobra. Patrzcie, ja niszczę wszystko, jakie fajne. Dobra, no w sumie sprawdzimy to Star Power, tak on działa, naprawdę ciekawy Star Power, nie powiem. Nie powiem, że on nie jest ciekawy, bo to był, bo bym skłamał. O, jeszcze nam został teraz Star Power do Piper. Podczas używania swojego super ataku Piper dostrzega z powietrza wszystkich ukrytych w gąszczu. O kurde, o kurde, to będzie O P. Wezmę sobie Piper Armor. Tego skina kiedyś miałem, ale param pam pam. Dobra. Zobaczymy, jak on działa. Tylko pierwsze trzeba gdzieś sobie nabić tego ulciora. O, widzę tutaj takiego Rico. Kurde, zeza mam trochę. No jak mi uciekają te boty, co jest? E, e, normalnie gracze się inaczej zachowują i przez to nie mogę ich trafić. Albo po prostu DawideriX ma zeza. Uciekaj, uciekaj do mnie, Rico. Dobra. Dobra, jeszcze mi się nie udało. No i Star Power, kurde. czterdzieści siedem H P. Ja nie, Piperka na tą mapę chyba słaba, nie pamiętam zresztą, bo to na starych mapach testujemy. A ta mapa była, no nie wiem. O dobra, mamy. Wszystko widać, patrzcie jak to pięknie wygląda. Wszystko widać, gdy Piperka skacze, widzi każdy, że każdą rzecz w krzaku, więc naprawdę mega ciekawe. I opa taktyka. Teraz weźmiemy sobie Bibi. Bibi ma trzeci Star Power. Super atak Bibi spowalnia wrogów przez trzy sekundy. O kurde. To może być ciekawe, wezmę sobie skina do niej, którego chętnie haj, na którego zbieram hajs, Heroes Bibi. Bo mi się skin mega w kij podoba. Dobra, lecimy. Zobaczymy jak to działa. Ty, dobra, mamy P A, musimy sobie nabić przede wszystkim super atak. No nie, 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 dobra. Ja nie jestem, nie jestem jakiś pro player Bibi, ale cóż. Chodź tu, chodź tu, dobra. Nie mogę do, go, jej dosięgnąć, dobra. I sprawdzamy jak on będzie działał, tylko dajmy jej się trochę uleczyć, albo dobra, nie, zostawimy, ujdziemy na tego um, El Primo. Odpycham. Co jest? Chwila, to jak to działa? Aha, dobra. Super atak. Patrzcie, spowolniło tą Pam. Widzicie jak wolno chodzi? Pam została spowolniona. Czyli Star Power działa, no nawet fajnie. Akurat to jest przydatne. Na przykład na takiego Haze'a, na pit stopa jest przydatne.
Dobra, fajny Star Power jest, ja biorę kolejną postać. Dobra, jeszcze nam zostało ile Star Powerów? Zostało trzy Star Powery do przetestowania, więc teraz bierzemy Mortiska. Ten Mortis pędzi do przodu, wszystkie z niego wrażenia. Co? Tego to ja w ogóle nie czaję. Nie czaję tego Star Powera, nie? Więc jakbym tutaj nie działał mi Star Power, to wiecie. Param pam pam. Nie ogarnę. Ja zawsze gram drugim Star Powerem, jakby się ktoś pytał. O, Jack jest. A, patrzcie! Jak pędzę, to dobra. Wiem już, jak to działa. To, to ja mniej obrażeń dostaję, no. Fajne. Podczas bicia to też daje. To, to byłoby O P akurat. To byłoby O P, bo ci Mort, Mortis mi by za, zabierał. Dobra. To byłoby O P. Przedostatni chyba już Star Power. Do... A nie, dobra, przedostatni do Spike'a. Jeśli punkty życia spadną poniżej czterystu procent, zaczyna się strzelać kolcami. O kurde, o kurde, to będzie O P, widzowie, to będzie O P. Sprawdźmy ten stary... Ten. Tutaj gadżecior. Musimy dać się gdzieś komuś obić. Dobra, mamy tutaj eight bita. No obij mnie trochę, obij mnie. No kurde, strzelaj we mnie, strzelaj. No co on robi? No patrzcie, stoi sobie koło mnie. O, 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 dobra, dobra, wiem jak działa, patrzcie. Teraz strzela tymi kolcami, strzela kolcami. Zadaje sześćset dziewięćdziesiąt dwa obrażenia, no więc fajne. Fajne, fajne, nie powiem. Dobra, i ostatni Star Power w dzisiejszym odcinku. Star Power do Leonie, Hard Ducha. Kiedy jego super atak jest w pełni naładowany, Gen-, Leon zadaje sto czterdzieści obrażeń. Oczywiście literówka zamiast Leon jest Gene. Wysłałem emotki, patrzcie, jakie fajne. No nie, ja Spike'iem zagrałem, Spike'iem. Potrzebujemy tutaj Leona, Leona. Ostatni Star Power. Jaki tutaj nam został do przetestowania, dobra. Ja bym chciał, żeby to Star Power zostało dodane, ale musiałaby być troszeczkę znerfione, bo cóż. No, bo one są zbyt O P. Jak dla mnie. Dobra, i co teraz? Dobra, gdzie, gdzie, trzeba gdzieś sprawdzić na jakimś damage. A sprawdzę na tobie, Leon, na tobie, Leon, sprawdzę. Dobra, teraz zadaliśmy sześćset czterdzieści dwa obrażenia, zużyję ten atak. Nie zadawał. No widzicie, że dodaje mniej. Więc no, to fajny Star Power, on akurat dobrze by działał. Były przydatny. Tego akurat nie trzeba byłoby znerfić, bo na pewno trzeba byłoby znerfić niektóre Star Powery, no bo wiecie. Ten do El Primo trzeba byłoby znerfić, bo on jest, byłby, byłby zbyt O P. Więc no cóż.
No, skończę dzisiejszy odcinek, że wezmę sobie jeszcze jakąś postać do pożegnania się, może to Bibi albo... Dobra, Bibi wezmę, nie, bo to jest mój ulubiony skin. <laughs> To było na tyle, z tej strony był DawideriX, pamiętajcie, aby zobaczyć moje poprzednie filmy oraz widzimy się w kolejnym odcineczku. To było na tyle, elo!